Oczywiście nie jest związany z moim zawodem, ale w tym, co robi w swoim zawodzie, jest artystą.
Mhm.
<laughs> I ja go pierwszy raz zobaczyłam w akcji, to pomyślałam, że no, trafił swój na swego, bo rzeczywiście jest w tym bardzo dobry.
No, trzeba mieć wielką klasę i wielką wiedzę, żeby opowiadać o zagładzie.
To też, ale też ma taką zdolność takiego trochę showmana. Rzeczywiście jest showmanem w tym, co robi, co może się wydawać tutaj paradoksalne, biorąc pod uwagę temat, ale zjednuje niesamowicie ludzi. Jest osobą bardzo komunikatywną i taką, o której myślisz, że znasz go właściwie bardzo długo. I ja coś takiego wtedy rzeczywiście poczułam, bo zaczęło nam się gadać od razu bardzo dobrze i pomyślałam, że właściwie mam poczucie, że go znam bardzo, bardzo wiele lat i mamy bardzo wiele wspólnego.
Poczułeś taką więź dusz głęboką.
No nie wiem, czy dusz, ale na pewno dużą przyjemność obcowania, brak jakiegokolwiek dystansu i sztuczności. Często tak jest, że, no nie wiem, ja tak przynajmniej mam, że jak ktoś próbuje się do mnie zbliżyć, to stara się bardzo siebie zareklamować i stworzyć siebie lepszego, bardziej interesującego, zwłaszcza to dotyczy mężczyzn. W dwóch zdaniach powiedzieć, jakim to nie jest po prostu super gościem, który mi naprawdę różami świat wyścieła.
Super gościem.
I to zawsze budzi moją podejrzliwość, ale też jest sztuczne po prostu, bo nie da się tak. To też nie jest jakby dobry start. Tutaj nie było czegoś takiego w ogóle. Miałam poczucie, że w ogóle mu nie zależy na tym i to był rzeczywiście jakiś taki dobry start.
Ale to wiesz co, ja mam taki sam pogląd, bo dla mnie najważniejszą rzeczą w związku jest ta przyjemność obcowania razem, takiej fajnej codzienności.
Tak.
Nie uważasz?
Coś takiego naturalnego, co albo...
Że chcesz być, po prostu być z tą osobą.
Tak. I to jest, wiesz, tego się nie da zaplanować, wymyślić i się na to umówić, tylko to albo jest, albo nie jest. Jedni mówią o chemii, inni mówią właśnie o jakimś takim naturalnym, jakiejś takiej symbiozie po prostu, która jest i której nie stworzysz na siłę.